Witam, w tym filmie pokażę Wam, jak ustawić identyfikowanie naszej osoby poprzez odcisk palca w telefonie Honor X8a. Na początku wchodzimy w ustawienia, następnie w zabezpieczenia biometryczne i hasło. Klikamy w ID, odcisk palca. Na początku musimy mieć tak samo ustawiony kod ekranu głównego, jaki chcemy. Przechodzimy do nowy odcisk palca. Przykładamy palec do przycisku wyłącznika. Skanujemy go. Gdy już zarejestrowano naszego palca, klikamy opcję OK. I nasz odcisk palca właśnie został dodany do bazy. Dziękuję za oglądanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Cześć!